Dzień dobry, kochani. Dziś mamy siódmego lipca, a tytuł naszej refleksji to Odnowa. Odkryję dzisiaj nowe szanse. W każdej nowej sytuacji będę dostrzegała szansę na bogatsze życie. Każdego docenię, widząc w nim nauczyciela dającego lekcję, lekcję przetrwania, żywą księgę uśmiechów i postaw, nosiciela całej historii w fałdach spracowanych dłoni. Zacznę poznawać swój świat, wygląd i dźwięk, smak, zapach i materię życia. Oślepiające szczegóły, których nie dostrzegałam, kiedy snuję się osowiała, uczepiona bezpiecznej, jałowej rutyny. Dzisiaj zrzucam z siebie strach i niepewność, wyostrzam zmysły. Czuję świeżość świata i się odmładzam. Zdejmuję z siebie klapki przyzwyczajeń i zahamowań emocjonalnych. <clears throat> Poszerzam pole widzenia o prawdę. Im bardziej jestem otwarta, tym bardziej jestem wolniejsza, wolna. Im jestem uczciwsza, tym solidniejszy mój proces zdrowienia. Im jestem bardziej świadoma, tym bogatsze moje reakcje na życie. Dzisiaj, że uda mi się obudzić i myśl ta napawa mnie rozkoszą, otrząsam się z obaw i wątpliwości, które mnie dawniej przybijały. Wyrwę się z ograniczających przyzwyczajeń i stęchłych, stęchłej rutyny. Wyjdę na arenę pulsującą rozmaitością i różnorodnością. Odczuję prężność i radość wolności. Kochani, poszerzać zmysły. Tylko o prawdę. Natura jest prawdą. Ludzie są prawdą. I my bądźmy prawdziwi. Tutaj jest takie wspaniałe, no, cud-, no, tak prawdziwe zdanie i wielkie zdanie. Poszerzam pole widzenia o prawdę. Im bardziej jestem otwarta, tym jestem wolniejsza. Im jestem uczciwsza, tym solidniejszy mój proces zdrowienia. Tego Wam życzę, kochani. Życzę Wam pogody ducha, żeby ten dzień był wyjątkowy, cudowny i żebyście się czuli naprawdę dobrze. Wysyłam Wam moje serduszko dla Was i buziakuję i do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa, pa.